Climate change is still on top of the global agenda.
Planeta nie płonie, za to kurczą się nasze portfele przez Zielony Ład.
Unia Europejska jest coraz bardziej pazerna. Ona jest pazerna na nasze.
Koszty życia po prostu rosną i nic nie wskazuje na to, żeby miało być lepiej. Czy to efekt inflacji, kryzysu, wojny na wschodzie? Częściowo tak, ale jest jeszcze jeden czynnik, o którym rzadko się mówi. Większość ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że płaci podatek od emisji CO2, ale on już od dawna jest ukryty w cenie prądu i innych produktów w sklepach. Czy to aby na pewno walka ze zmianami klimatu, czy raczej zarzynanie europejskich gospodarek? W 2019 roku Ursula von der Leyen ogłosiła Zielony Ład.
10 days from now, the new European Commission will present the European Green Deal.
Plan, by Europa stała się neutralna klimatycznie do 2050 roku. A kluczowym narzędziem ma być system ETS, który obciąża Europejczyków za emisję CO2. Dziś stanowi on około 25% ceny energii elektrycznej w polskich domach, a od 2027 roku obejmie również transport i mieszkalnictwo, podnosząc ceny paliwa i ogrzewania.
Mamy energię 5 razy droższą niż w Stanach Zjednoczonych, 3 razy droższą niż w Chinach. No to jak my mamy konkurować?
No ale kto rządzi?
Ale nie.
Jesteście w koalicji. Czemu tego nie robicie?
Tak, ale robimy, ale właśnie mówię, że robimy.
System handlu emisjami ETS został wprowadzony w 2005 roku jako narzędzie Unii Europejskiej do walki ze zmianami klimatu. Idea była prosta. Jeśli firmy emitują CO2, muszą za to zapłacić, co miało je zmotywować do inwestowania w czyste technologie. Początkowo ETS miał minimalny wpływ na gospodarkę, bo ceny uprawnień do emisji były niskie. Cały mechanizm opierał się na handlu uprawnieniami do emisji CO2. Każda elektrownia, huta, cementownia czy fabryka, która emitowała dwutlenek węgla, musiała mieć specjalne pozwolenie. Aby stopniowo zmniejszyć emisje, Unia Europejska co roku zmniejsza liczbę dostępnych uprawnień, co w konsekwencji oznacza, że ich cena rośnie. A im droższe pozwolenia, tym droższy prąd i ciepło, bo firmy przerzucają koszty na konsumentów. Początkowo ceny były niewielkie, w 2017 roku pozwolenie kosztowało od 5 do 7 euro za tonę CO2. W 2021 roku było już to średnio 50 euro za tonę, a w 2023 roku ceny dochodziły do nawet 100 euro za tonę, co w konsekwencji sprawiło, że dziś to około 25% ceny energii elektrycznej gospodarstw domowych w Polsce. A przypomnijmy, że aktualnie działa tarcza energetyczna i ceny są zamrożone do końca września tego roku. Partnerem kanału jest aplikacja inwestycyjna XTB. W XTB możesz otrzymać odsetki od wolnych środków, dzięki czemu Twoje pieniądze nie tracą na wartości, nawet gdy czekasz na odpowiedni moment do działania. Zakładając konto z linku w opisie, wspierasz rozwój kanału.
Gwałtowny, niekontrolowany wzrost cen energii. Ten wzrost cen energii jest zjawiskiem, które ma swoje korzenie przede wszystkim w polityce Unii Europejskiej, w celowym obciążaniu produkcji energii z tanich i stabilnych źródeł dodatkowymi karnymi opłatami, tak zwanymi certyfikatami ETS.
To dlatego rachunki za prąd są dziś znacznie wyższe niż jeszcze kilka lat temu, zwłaszcza w krajach takich jak Polska, gdzie 70% energii pochodzi nadal z węgla. Dla porównania Francja i Szwecja opierają się na elektrowniach jądrowych, które nie emitują tyle CO2, więc ETS prawie ich nie dotyczy. A gdzie trafiają te pieniądze? Dochody z ETS trafiają do budżetów krajowych, ale Unia wymaga, aby przynajmniej 50% tych środków było przeznaczone na transformację energetyczną. Reszta jest w dyspozycji rządu poszczególnych krajów. Jednak głównym organem odpowiedzialnym za ETS jest Komisja Europejska, która reguluje ilość dostępnych pozwoleń, a co za tym idzie ich cenę. Do tej pory ETS dotyczył głównie przemysłu i energetyki, jednak jest on tylko wstępem do większego planu znanego jako Fit for 55, który zakłada, że do 2030 roku emisje CO2 w Unii Europejskiej zostaną zredukowane o 55% w porównaniu do poziomu z 1990 roku. Aby to osiągnąć, Unia wprowadza kolejny szereg mechanizmów, które mają finansować tę transformację, a jednym z kluczowych narzędzi jest nowa wersja ETS. Od 2027 roku ETS zostanie rozszerzony na transport i budownictwo. Co to oznacza? Paliwo na stacjach benzynowych będzie objęte dodatkowymi opłatami za emisję CO2. Cena litra benzyny czy diesla wzrośnie, bo dystrybutorzy paliw będą musieli kupować pozwolenia na emisję CO2. A przypomnijmy, że już teraz cena benzyny to w 46% podatki.
Te ceny mogą być niższe. Ja mam bardzo konkretne rozwiązanie, które mogłoby dzisiaj spowodować, że benzyna jest naprawdę po 5 zł i to nie są żadne cuda.
Ogrzewanie węglem, olejem opałowym czy gazem również zostanie objęte ETS. W efekcie koszty ogrzewania budynków wzrosną, szczególnie tam, gdzie nie ma dostępu do alternatywnych źródeł ciepła. Nowy system ma zapewnić środki na inwestycje w zieloną energię, ale jednocześnie oznacza dodatkowe koszty dla gospodarstw domowych. Szacuje się, że wprowadzenie ETS-2 może podnieść cenę litra paliwa o nawet 50 groszy, a rachunki za ogrzewanie gazowe wzrosną nawet o kilkanaście procent. Jasne jest jednak to, że od 2027 roku zmiany w ETS odczujemy wszyscy, a rachunki za ogrzewanie i paliwo mogą jeszcze wzrosnąć.
Wszystko wskazuje na to, że będzie tylko drożej. Unia Europejska wymusza na nas kolejne regulacje, ma być ETS 2. Są robione te tarcze w tym momencie, ale one są tylko do wyborów prezydenckich. Donald Tusk chce oszukać Polaków, powiedzieć im, że prąd wcale nie jest taki drogi, ale to jest tylko do wyborów. Po wyborach skończą się pieniądze jak zwykle pod rządami Donalda Tuska i ceny energii elektrycznej wystrzelą.
Ale jest jeszcze jeden problem. Sytuacja najpewniej będzie analogiczna do przypadku ETS 1, gdzie ceny uprawnień do emisji będą rosły z roku na rok. ETS 2 zaczyna się od 45 euro za tonę, ale nikt nie wie, ile będzie kosztować za 5 czy 10 lat. Jeśli ceny wzrosną tak jak w ETS 1, to koszty paliwa i ogrzewania mogą jeszcze bardziej wzrosnąć. ETS i regulacje klimatyczne sprawiają, że koszty produkcji w Europie rosną, a żadna firma nie będzie brać tych kosztów na siebie w nieskończoność. Jeśli podwyżki niszczą ich konkurencyjność, to mają tylko trzy wyjścia. Podnieść cenę produktów, tnąć koszty lub co najgorsze przenieść produkcję tam, gdzie jest taniej, do Azji, USA lub innych krajów. Skutkami są zwolnienia, zamykanie zakładów i odpływ inwestycji.
Mało kto jednak wie, że ten flagowy produkt niemieckiego koncernu motoryzacyjnego wytwarzany jest w Polsce. Odwiedzamy fabrykę Volkswagena w Poznaniu.
Polska odczuwa to wyjątkowo mocno, bo wiele dużych zakładów w kraju należy do międzynarodowych firm, które mogą łatwo przenieść produkcję gdzie indziej. W Poznaniu, Wrześni i Swarzędzu Volkswagen zatrudnia ponad 20 tysięcy ludzi. Przez lata montuje się tam auta dostawcze, które trafiają na cały świat. Ale teraz fabryka zaczyna mieć problem. Produkcja elektrycznych modeli ID Buzz nie idzie zgodnie z planem. Sprzedaż spada, a rosnące ceny energii i podatki klimatyczne tylko pogarszają sytuację. Pracownicy zaczynają bać się o swoją przyszłość i nic w tym dziwnego, bo w całej Europie motoryzacja stoi pod ścianą. Narzucone tempo transformacji jest po prostu nierealne. Podobne problemy dotykają również polskiej energetyki.
I premier Mateusz Morawiecki, i premier Donald Tusk wspólnie postanowili zlikwidować elektrownię Bełchatów, ponieważ ktoś im w Brukseli powiedział, że z powodu elektrowni Bełchatów planeta płonie.
W Bełchatowie znajduje się największa elektrownia węglowa w Europie, dostarczająca aż 20% energii elektrycznej w Polsce. To jeden z fundamentów naszego systemu energetycznego. Bez tej elektrowni Polska po prostu nie ma stabilnych dostaw prądu. Ale nie tylko prąd jest tu ważny, Bełchatów to także około 50 tysięcy mieszkańców, a w samej elektrowni i pobliskiej kopalni pracuje około 13 tysięcy osób. Jeśli elektrownia upadnie, miasto zostanie bez źródła dochodu, a tysiące ludzi stracą zatrudnienie. Tymczasem rząd planuje zamknąć elektrownię w ciągu najbliższych 10 lat, zgodnie z unijną polityką klimatyczną. Co to oznacza w praktyce? Nie ma jeszcze gotowego planu na nowe źródła energii, które mogłyby ją zastąpić, co z pewnością odbije się na jeszcze wyższych cenach prądu. I tu dochodzimy do kluczowego problemu. Sama PGE, do której należy ta elektrownia, płaci rocznie aż 20 miliardów złotych opłat z tytułu ETS za emisję CO2. To są pieniądze, które mogłyby pójść na inwestowanie w budowę nowych elektrowni jądrowych, modernizację energetyki czy rozwój polskiej infrastruktury. Ale zamiast tego są zabierane i rozpraszane na unijne cele klimatyczne.
Elektrownia w Bełchatowie razem z kopalnią zatrudnia 13 tysięcy ludzi, a w Bełchatowie mieszka 50 tysięcy. Jeżeli rząd ją zamknie, a chce ją zamknąć, to całe miasto nie będzie miało z czego żyć. To samo jest w Kozienicach, w wielu innych miastach.
To samo dzieje się w branży hutniczej i stalowej. Huta Częstochowa produkowała blachy grube na potrzeby zbrojeniówki i energetyki, będąc kluczowym graczem w polskim przemyśle. Teraz zakład podupada, międzynarodowy właściciel zmagał się z rosnącymi kosztami energii. Produkcja stanęła w 2023 roku, a upadłość ogłoszono rok później.
Huta Częstochowa, jedna z największych hut stali w Polsce, mnożące się długi sprawiły, że spółkę postawiono w stan upadłości, a huta wstrzymała produkcję.
Około 900 osób traci grunt pod nogami, bo dla takich firm przeniesienie produkcji za granicę to prosta decyzja. W tym przypadku sytuację stara się uratować Skarb Państwa, ale czy uda sprawić się, aby huta znowu stała się rentowna? Europejski przemysł od lat zmaga się z wysokimi kosztami energii, a dodatkowe regulacje klimatyczne tylko przyspieszają ten proces. Tymczasem w Chinach i USA subsydia wspierają rozwój przemysłu, co sprawia, że europejskie firmy tracą konkurencyjność. Unia Europejska dodatkowo forsuje samochody elektryczne jako przyszłość motoryzacji, ale nie mówi się głośno o jednym: europejscy producenci nie mają szans konkurować z Chinami. To nie tylko kwestia dotacji czy technologii, to kwestia całego systemu, od surowców po produkcję baterii i gotowe pojazdy. W 2023 roku chińscy producenci samochodów elektrycznych zdobyli 8% europejskiego rynku, a prognozy wskazują, że w nadchodzącym roku ich udział wzrośnie do nawet 15%. Powód jest dość prosty, są aż o 20% tańsi od europejskich modeli. To ogromna różnica, której nie da się zniwelować dotacjami czy innowacjami. W zeszłym roku eksport chińskich aut na nasz kontynent wynosił 34 miliardy dolarów. To wzrost o 70% w porównaniu z rokiem poprzednim. Już teraz chińskie marki takie jak BYD czy MG powoli zaczynają wypierać europejskich producentów. Ale to nie koniec problemu.
Export from China over 500 billion euros, export from European Union to China 230 billion euros. In the same time, Madam President, you are forcing European citizens with the Green Deal when Europe is responsible for 7% of pollution of the globe, and you want to save Europe with our pockets.
Chiny nie tylko produkują samochody, ale kontrolują też cały łańcuch dostaw. Około 80% produkcji baterii litowo-jonowych na świecie pochodzi właśnie z Chin. Chińskie firmy odpowiadają za znaczną część przetwarzanych surowców kluczowych do produkcji akumulatorów. Czyli nawet jeśli europejskie koncerny chcą produkować samochody elektryczne, to i tak są zależne od Chin. A to oznacza jedno: mniejsza konkurencyjność i wyższe koszty produkcji. Najlepszym przykładem tej sytuacji jest Volkswagen, który miał olbrzymie plany na elektryki, ale Chińczycy ich przegonili, co zmusza ich do cięć i zwolnień, a to tylko jeden z przykładów. Podobne problemy dotykają inne europejskie koncerny, takie jak Renault czy BMW, które obawiają się zalewu chińskich pojazdów.
W ostatnim czasie europosłowie przegłosowali coś, co jest absolutnym atakiem na wolność, na nasze portfele i jest celem, który tak naprawdę nie ma konkretnych wyliczeń, analiz. To jest zakaz sprzedaży samochodów spalinowych od 2035 roku.
A tymczasem Unia Europejska zamiast chronić własny przemysł, sama przyspiesza jego upadek. Od 2035 roku wchodzi zakaz sprzedaży nowych samochodów spalinowych w Unii Europejskiej. Oznacza to m.in. tyle, że firmy, które nie będą w stanie konkurować w sektorze elektryków, znikną z rynku. A silniki spalinowe to była jedna z niewielu przewag, jaką mieli europejscy producenci.
I'm immediately withdrawing from the unfair one-sided Paris Climate Accord ripoff.
Unia lubi przedstawiać się jako globalny lider w walce ze zmianami klimatu, jednak w rzeczywistości już na starcie są na przegranej pozycji. Chiny również podpisały porozumienie paryskie, ale na zupełnie innych warunkach. Podczas gdy Unia Europejska ogranicza emisje już teraz, Chiny mają czas do 2060 roku. Przez kolejne dekady mogą swobodnie budować nowe elektrownie węglowe i właśnie to robią. Unia zamiast tworzyć strategię, która pozwoli jej zachować konkurencyjność, narzuca na siebie coraz więcej regulacji, które podnoszą koszty produkcji i codziennego życia. W efekcie przemysł elektrochłonny przenosi się do Azji, gdzie produkcja jest tańsza i mniej regulowana. W tym wyścigu Unia sama sobie podcina skrzydła, a Chiny tylko na tym zyskują. Ale jest jeden problem. Globalne emisje wcale nie spadają. Unia Europejska odpowiada obecnie za około 7% światowych emisji CO2 i ten udział cały czas maleje. Tymczasem w Azji emisje rosną. Chiny, Indie i inne kraje rozwijające się budują kolejne elektrownie węglowe. W efekcie CO2, którego nie wyemituje Europa, i tak zostanie wyemitowane, ale gdzieś indziej. W efekcie wychodzi na to, że te działania są w dużej mierze bez sensu.
Niech pan zobaczy, co się dzieje za oknem. Mamy luty. I oczywiście wszyscy się cieszymy, że jest wiosna. Natomiast generalnie rzecz biorąc, to jest luty najbardziej ciepły od dziesiątek lat. Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali. Więc nie możemy nic nie zrobić z tego typu problemem.
No dobrze, ale wie pan doskonale, że kwestia tej emisji Unii Europejskiej to jest około 7-8%, jeśli chodzi o CO2. Chiny i Rosja i Ameryka nic sobie nie robią tak naprawdę.
Ale to jest nieprawda, panie redaktorze. No, wszyscy zbijają emisje. Chińczycy się obudzili 15 lat temu, przeprowadzili badania, z których wyszło, że reżim się może skończyć, jak będą się wszyscy dusić, że to jest jedyna rzecz, gdzie chińskie społeczeństwo się może zbuntować. Wolniej niż Unia Europejska, ale też zmieniają emisje.
To samo, co dzieje się z przemysłem, dotyczy również rolnictwa. Unia nakłada na swoich rolników coraz bardziej rygorystyczne przepisy środowiskowe i jednocześnie pozwala na import żywności z krajów, które nie mają takich norm.
Rolnicy z Unii Europejskiej muszą spełniać surowe wymogi, tymczasem produkty sprowadzane spoza Unii Europejskiej, np. z Ukrainy, Maroka, Brazylii czy Argentyny, nie są objęte takimi samymi regulacjami. W efekcie rolnicy w Europie mają coraz wyższe koszty produkcji, a na półkach sklepowych i tak dominują tańsze produkty spoza UE. Ostatecznie Europejczycy wcale nie jedzą czystszej żywności, jedzą produkty, które po prostu zostały wyprodukowane gdzieś indziej, często bez żadnych ograniczeń środowiskowych. Takich absurdów można by znaleźć jeszcze mnóstwo, jednak największym problemem jest brak spójnej strategii.
Stany wycofują się z paryskiego porozumienia klimatycznego. Koniec finansowania Zielonego Ładu. Co? Panie Trump, no co pan? I mówi wiercić, drill baby drill, to znaczy wiercić, wiercić, szukamy gazu, ropy naftowej. Na potęgę, aby więcej, aby taniej ta energia, bo wprowadził energetyczny stan wyjątkowy. Panie Trump, czy pan nie wie, że ropa, gaz to są nieekologiczne rzeczy?
Unia deklaruje, że chce być światowym liderem w walce ze zmianami klimatu, ale poszczególne kraje podejmują decyzje, które wzajemnie się wykluczają. Niemcy zamykają elektrownie atomowe, mimo że są one jednymi z najczystszych źródeł energii. W efekcie muszą importować więcej gazu i węgla, bo produkcja prądu z OZE jest bardzo nieregularna. Tymczasem Polska planuje budowę swojej własnej elektrowni jądrowej, bo wie, że bez atomu nie da się przeprowadzić transformacji energetycznej w sensowny sposób. A Francja, która bazuje na atomie, ma jedne z najtańszych i najbardziej stabilnych energii w Unii Europejskiej. Podobny chaos widać w całej polityce klimatycznej. Nie ma wątpliwości, że zmiany klimatu to realny problem i trzeba na niego reagować. Europa chce ratować klimat, ale jeśli nie zmieni swojej strategii, może obudzić się w świecie, w którym sama nie ma już nic do powiedzenia. Nawet jeśli UE stanie się neutralna klimatycznie, globalna emisja nie spadnie, jeśli największe gospodarki jak Chiny czy Indie nie pójdą w tym samym kierunku. I właśnie w tym tkwi największy paradoks. Weźmy na przykład Włochy, kraj, który od lat zmaga się z kryzysem gospodarczym, a unijne przepisy tylko jeszcze bardziej podcinają im skrzydła. A więcej o tym dowiesz się z filmu, który właśnie wyświetla się na ekranie.